Czy łatwo jest zrobić remont łazienki? Zastanawiasz się, od czego zacząć i jakie są kolejne kroki? Ile to potrwa? W tym filmie pokażemy wiele praktycznych rozwiązań. Zobaczmy historię wiekowej łazienki, która w metamorfozie dostała nowy wygląd i wyposażenie. Ostatecznie realizacja łazienki zależy od wykonawcy. Dzięki dobremu instalatorowi, jego umiejętnościom i wiedzy remontowane wnętrze zyskuje profesjonalne wykończenie. Stawiając na fachowy montaż, możemy mieć pewność, że wnętrze będzie nam służyć przez długie lata. Metamorfozę łazienki zaczęliśmy od projektu. W tym celu odwiedziliśmy jeden ze sklepów Obi, gdzie mogliśmy obejrzeć wiele ciekawych propozycji łazienek i produktów, które posłużyły nam jako inspiracja. Architektka wnętrz w sklepie stworzyła projekt. Nowa łazienka dzięki akcentom i kolorystyce otrzymała nazwę Sztuka Grecka. Zmiany rozpoczęliśmy od demontażu starej łazienki, a następnie przyszedł czas na prace przygotowawcze. Instalacje, układanie płytek, hydraulikę. Przyjrzyjmy się instalacji produktów Roca. Pokażemy, jak szybko i łatwo zamontować nasze nowości. Przechodzimy do montażu podtynkowej baterii umywalkowej Loft-E. Pracę rozpoczynamy na etapie, gdy montowane są płytki lub przed położeniem innej okładziny. Umieszczamy w ścianie peszel o średnicy od 20 do 28 mm. Górną część rurki wyprowadzamy około 200 mm nad planowaną krawędzią umywalki. Dolną tak, by wychodziła pod umywalką nad zaworami wody. Po ułożeniu płytek lub innej okładziny przystępujemy do montażu baterii Loft-E. Przykładamy kołnierz wylewki do ściany, wprowadzając przewody do środka peszla i oznaczamy miejsca na otwory, wyciągamy i następnie wiercimy. Wkładamy przewody zasilania wody i fotokomórki do peszla i przykręcamy kołnierz wylewki. Na koniec zakładamy elegancką rozetkę. Przechodzimy do dolnej części montażu zestawu, pod umywalkę. Wkręcamy do rur wody ciepłej i zimnej dostarczone w komplecie zaworki. Przykręcamy wężyki zasilania wody zimnej i ciepłej do skrzynki z mieszaczem i do zaworków w ścianie, pamiętając, żeby nie były po przykręceniu zawinięte lub załamane. Montujemy do ściany skrzynkę mieszacza. Ustawiamy ją w polu tak, by dolna krawędź była oddalona maksymalnie 400 mm od góry umywalki, boczna, zewnętrzna krawędź maksymalnie 250 mm od osi pionowej wylewki. Zaznaczamy otwory, wiercimy i mocujemy obudowę. Wychodzące z peszla przewody fotokomórki i wodny przyłączamy do skrzynki mieszacza. Włączamy zasilanie elektryczne z gniazda elektrycznego i sprawdzamy działanie baterii i szczelność połączeń. Na koniec zakręcamy obudowę.
Montaż okazał się łatwiejszy niż myśleliśmy, a satysfakcja po remoncie ogromna. Zobaczmy efekt. Łazienka zyskała nowy wygląd, jest innowacyjna i funkcjonalna w użytkowaniu. Oceńcie sami. Sprawdźcie inne metamorfozy łazienek Roca na kanale Roca Polska.